Siema wszystkim ponownie w mojej kuchni. Jest już noc, więc będę ciszej. Nagrywam to dzień po nagraniu poprzedniego odcinka. Tak wyjątkowo, ponieważ zostało mi parę składników, których nie wiem za bardzo jak wykorzystać. I zobaczyłam, że mniej więcej by to pasowało do, jak to się nazywało? Złota babeczka Chici. Zrobimy pseudo-wersję tym razem. Kiedy to oglądacie, ja pewnie jestem już w Japonii. Musiałam nagrać coś na zapas. Natłuścić blachę do babeczek, pociąć ciasto na 8 trójkątów i wyłożyć nimi zagłębienia w blaszce, wymieszać w misce pół szklanki sosu do pizzy z posiekanymi kabanosami, tartą mozzarellą i plasterkami salsicci. Nadzieniem tym napełnić zagłębienia z ciastem na wierzch. Nałożyć mozzarellę, piec w temperaturze 175 stopni przez 16 do 18 minut lub do lekkiego zarumienienia się brzegów ciasta. Nie mam pojęcia, gdzie mogę znaleźć salsiccię, z tego co widziałam, to jest jakaś włoska bodajże, kiełbasa chyba. Mam nadzieję, że nie mylę. Ale pierwszy raz o czymś takim słyszałam, więc mam zwykłą kiełbasę. Normalnie nie byłam nawet na ten odcinek w sklepie. Zrobimy po prostu babeczki z tego, co zostało. Kula ciasta mistrzów. Zwykła kiełbasa. Salami. Koncentrat pomidorowy. I niestarta mozzarella. Głównie chodziło o tą mozzarellę, bo nie wiedziałam, do czego wykorzystać, a wiem, że długo nie postoi. Więc tak, pech chciał, że mam tylko 6 papierowych, zresztą foremek do babeczek. Musiałam skorzystać z nich, nie mam metalowych. Teraz będę nakładać składniki do środka. Chyba jednak nie skorzystam nawet z tego, z kiełbasy, bo no, mam salami, więc kładę salami.
I na to zaraz pokroję i położę mozzarellę. Tak to wygląda. Zaraz wsadzę do piecyka. 175 stopni. Zamykam i zaraz się widzimy. Problem w tym, że wciąż mi zostało trochę mozzarelli i ciasta mistrzów. Chyba zrobię sobie coś z tego na śniadanie. Babeczki wyjęte. Zaraz je przetestujemy. Wielki test smaku. Więc tak. Zamieniłabym to na pleksowy sos. W sensie ten koncentrat. Strasznie trudno mi było <laughs> rozdzielić to od papierka. Ale jest dobre. Naprawdę bardzo mi smakuje. Dodałam ketchup i sos czosnkowy i wow. Także to by było na tyle. Następny odcinek z gotowania w przyszłym miesiącu. Cześć, papa. Pa.